I zaczyna Bośniak.
Ale się nadziałem.
Numerek od 62 do 90.
8-6.
8, 6. Fame dojebany.
Ej, takie mam kurwa plany, opcja prosta, fame jest dojebany, hashtag Bośniak! I kurwa Bośniak bierze w rękę mic, dzięki publiku za taki zajebisty hype. I zajebiście napierdalam i nie wpierdalam fix. I teraz tak jak Exhibit robię X. I kurwa jestem mega chujem. Ej co? Ej, juror dzisiaj tu na mnie głosuje zajebiście. Jadą tutaj wszystkie pluszki. Ej, Bośniak robi tutaj roast jak wojewódzki. I kurwa boli cię gardło. Ej, zobacz, Bośniak na podium myśli ciebie niż pod siadło. I to jest zajebiste. Pamiętaj moje flow, tak jak twoje może nie jest czyste. I wiecie, że moje freestyle nie są nudne. Mój freestyle nie jest gównem, a czasem wokale mam brudne.
Raz, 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 raz.
Numerek od 62 do 90.
1, 1, raz, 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 dobra.
Od 62 do 90.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Daj mi ostatni, który jest wolny. Spoko, spoko.
Szukałem i zgubiłem.
Szukałem i zgubiłem. Wow, spoko, spoko, spoko. <laughs> Okej, dobra, chodzę na ten beat i kurwa rozpierdalam. Szukajcie, a znajdziecie. Na jego skillsy to nie działa. I to jest mocne. Napierdalam i będą emocje. Szukajcie, a znajdziecie. Freestylu ikona. A ma kurwa moje tutaj wolne ikona. Tak cię rozwalam. Szukałeś i zgubiłeś, to już możesz spierdalać. Wiesz, o co chodzi, ej, styl? Szukałeś i był trudny, tak? Bośniak zgubiłem go gdzieś w 2007. To jest beka, trzeba! Beka z tego, że już nawet film ci dojebał. Miał być bliski, a już jak się być pisane, stała.
5!
Rozpierdalam, żebyś w stylu bycie, nie szukała.
Ej, sorry Kaz, ale cię pojadę jak ścierę 2007 jak Bośniak przed komputerem. I kurwa mam wyjebane, ej sorry, ale jest moim przyrośniętym fanem. I każdy o tym wie, on szukał kurwa swojej dziewczyny punktu G. Jesteś kurwa błaznem, punktu G, go nie odnalazłeś. I kurwa pojadę cię teraz jak szmaty. Ej, zrobię ci masaż prostaty. Jestem takim chujem, bo mnie denerwujesz. Niestety, kurwa, nie dziękuję. Ej, to jest zajebiste i to jest opcja z show. Ej, co? Puszczasz mi opcją, niestety tak jest. To jest niemiłe, czas jest dobry, bo to ja go kurwa wyszkoliłem.
Wow, dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, raz, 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 okej. Dobra. Mordo, nie lubisz Filipka? Nie ma sprawy, masaż prostaty. To umieli się bawić. I to jest kurwa beka.
Beka, beka, leszczu, raz, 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 to z tym bitem się stało. Raz, raz, dobra, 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 spoko, może dla ciebie, kurwa, jestem szczerym. Tak, jak pierwszy raz, pterodaktyle. I to jest, kurwa, mocne, sprawdź to. Teraz jaki zamek, tak, gdzieś tam byłeś dinozaurem, nara. Ej, spoko, to jest, kurwa, szczere. Walka ze mną, zajebiście, kurwa, skończysz karierę. Jesteś łakier, rozpierdalam cię, mordo, bo potrafię.
Ej kurwa, to jest dobra ściema, ty niby potrafisz story leszczu, ale nie tobie to kurwa ocenia! I kurwa, Bośniak kpi z tych styli. Ej, spytajmy się za chwilę publiki i jury. To jest zajebiste i biorę tu Majka. Ja jestem dinozaurem, on jeszcze nie wyskoczył z jajka. I to jest zajebiste, głupcze. Ej kurwa, na tym freestylu masz miękką skorupkę, to jest pewne. Jesteś kurwa dla mnie mięsem. Ej, widzieliście, jak mu się kurwa mikrofon trzęsie? I kurwa jesteś cienki, 150 i zmiana ręki.
5!
I kurwa, to jest ziomeczku łatwe. Masz fajne flow, ale też dobrze wytrenowany nadgarstek.
O, dobra, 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 dobra. Raz, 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 okej. Dobra, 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 ty jesteś freestylerem, a jak za wcześnie kończysz w dziewczynie, to mówisz, sorry mała, to mój pierwszy primate. To jest rozpierdol! Teraz patrzcie, kurwa, co zrobiłem z legendą! Ej, spoko, weź odpocznij słowo! Nie jesteśmy na stoczni, nie będzie pokojowo! Wojna i pokój, spoko! Dla mojego brata i tak zawsze, kurwa, wielki szacun dla Bośniaka, ale spoko! Wiesz co? Ja to rozpierdolę! Padłem po trzy, a leży koło na kole, rozjebałem cię matole i dostanę hałas! Ostatnie słowo! Finał mój! Nara!
A ostatnie słowo należy